No to ruszamy z zadaniem trzecim. Mamy sobie sondę, która ma jakąś tam masę bodajże dziesięć ton i ona tam się porusza dookoła Ziemi, tak jak tutaj narysowano, na promieniu R. I ona ma tutaj sobie wartość, jak się, znaczy prędkość, jak się porusza, ona jest równa siedem przecinek pięćdziesiąt sześć kilometrów na sekundę, czyli od razu jak ktoś widzi kilometry na sekundę, powinien myśleć, że to jest siedem przecinek pięćdziesiąt sześć razy dziesięć do trzeciej normalnych jednostek metr na sekundę. No i następnie włączono silniki, ona poczuła jakąś siłę odrzutu i poleciała, no, nie powiem gdzie, w nieskończoność, początkowo mając prędkość V P. I jest powiedziane, że ta prędkość była na tyle duża, że ta satelita sobie poleciała, poleciała, poleciała aż do nieskończoności i w tej nieskończoności miała V nieskończoność, tu mi myszka przeszkadza, więc ją usunę, równą dwa razy dziesięć do trzeciej normalnych jednostek metrów na sekundę. To jest do trzeciej i już. Mamy też masę Ziemi, jakby kto pytał. No i w zadaniu pierwszym, tutaj mamy jeszcze wytłumaczone założenia. Właściwie to są te takie normalne założenia, które zawsze się bierze pod uwagę, rozwiązując takie zadania. Zadanie trzy jeden. Dokończ zdanie. Zaznacz właściwą odpowiedź i tu mamy napisane, jak ta prędkość, którą ta nasza satelita tutaj poruszała się chwilę przed tym, jak, jak odrywała się od Ziemi, V P, jak ona się ma do różnych innych stałych. No i będziemy się starali to jakoś y, policzyć. No i już to się staramy robić, więc zrobimy to z bilansu energii. Więc można by powiedzieć, że w momencie, kiedy ona tu się znajduje w okolicach naszej planety i ma tą prędkość V P, to jej energia w tym momencie składa się z dwóch czynników. Z jednej strony jest to energia kinetyczna M V P kwadrat przez dwa. Z drugiej strony jest to no, energia potencjalna grawitacji, czyli minus, bardzo ważny minus G duże M, jak masa planety, małe m przez no, ten promień do kwadratu. A z drugiej strony, czyli to jest tutaj jak jest przy planecie, a jak już poleci do nieskończoności, czyli tu jest nieskończoność, no to ma, to, to zakładamy, że jest na tyle daleko, że nie czuje tej planety, czyli nie ma energii potencjalnej i jest tylko energia kinetyczna M, M, mhm, M, coś tu chyba mokre było, M, może jeszcze raz napiszę, M, V nieskończoność kwadrat przez dwa. No i, i, i w związku z tym, że jest zachowana energia, to te rzeczy muszą się sobie równać. M, V nieskończoność do kwadratu przez dwa. Jasne. No to właściwie mamy takie sobie równanie. Czego my szukamy? Szukamy V P, więc usuwamy, więc można na pewno skrócić M, bo wszędzie występuje i próbujemy wyznaczyć V P kwadrat. No to mnożymy przez dwa, przerzucamy tego gościa na drugą stronę i od razu widzimy, że V P to się równa pierwiastkowi z V nieskończoność do kwadratu plus G M przez R. Aha, czyli V P to jest G M przez R plus jakiś dodatek związany z tą prędkością w nieskończoności, więc widzimy, że V P na pewno jest, no i teraz się zastanawiamy, ile ono jest równe. Mm, no na pewno jest większe od... A, i co jeszcze dwójki zapomniałem.
Bo mnożyłem przez dwa. I teraz to by się zgadzało. V P, to prawda, jest mnożone przez dwa jest. V P jest większe od dwa G M przez R o ten kawałek. No czyli od razu widzimy, że odpowiedź D jest prawidłowa, V P jest większe od tego członu, bo ma jeszcze ten dodatkowy człon. Tak nam wyszło z porównywania energii. Voila, fajnie. Yy, ale użyłem tutaj już zadanie trzy dwa, rozwiązywałem, przypomnę, zadanie trzy jeden, więc spójrzmy na zadanie trzy dwa. Oblicz wartość natężenia pola grawitacyjnego na orbicie kołowej, po której poruszała się sonda. Aha, no to możemy, jak coś tu można sobie cofnąć. Ok, zmażemy to, co tu jest, jakąś dużą kropą. Ok, wartość natężenia pola grawitacyjnego na orbicie, po której poruszała się sonda. Czyli mamy tą planetę o dużej masie M, mamy sobie tą naszą e, satelitę, tu jest R. I skąd taką wartość natężenia wziąć? No to po pierwsze, możemy wyjść z czegoś takiego, czym jest natężenie? Natężenie to jest no, z definicji siła podzielona przez masę tej satelity, czyli G M przez R. No i właściwie G mamy, spoko. Dużą M mamy, masę planety, ale nie mamy tego R. Skąd go wyczasnąć? No wyczasnąć go można z tak zwanej pierwszej prędkości kosmicznej albo z tego warunku, z, z jaką prędkością on się porusza tutaj, to V e, orbitalne, tak żeby utrzymywać się na tej orbicie R. No i to się dostaje z takiego warunku, że siła grawitacji, czyli to jest tak jakby pierwsza prędkość kosmiczna, przypomnienie w razie czego, to jest tak, że prędkość dośrodkowa M V orbitalne kwadrat przez dwa, masa satelity, musi się brać z siły grawitacji, czyli G M M przez R do kwadratu. R to jest właśnie promień, tu nie jest przez dwa, bo to nie jest energia kinetyczna. Jakbyście się chcieli pomylić, to nie róbcie tego na maturze, tylko tu jest przez R, bo mówimy o sile dośrodkowej, czyli siła dośrodkowa równa się sile grawitacji. No to tak, M się uprości i R się uprości i mamy, że V orbitalne do kwadratu równa się G M przez R. Jasne? No w sumie całkiem, całkiem fajnie. O, z dokładnością do tego, że coś, coś tu nie zagrało, a dlatego, że tu nie ma kwadratu. Teraz to wygląda dobrze, bo inaczej by tu się, prawda, skróciło, jednostki by się nie zgadzały. Skąd ja wiem, że było źle? Ano stąd wiem, że szukaliśmy natężenia, co powinno wyglądać jak przyspieszenie, to jest siła przez masa, czyli zostaje przyspieszenie, G M przez R kwadrat, no i, i wyszło mi to samo tutaj i tutaj, no ale to nie może być prawdą, bo tu są prędkość do kwadratu, metry na sekundę do kwadratu, a tu coś powinno wyjść w jednostkach metry na sekundę kwadrat. Jasne, ale oczywiście od razu widzę, czym jest R, bo z tego wzoru widzę, że R to jest G M przez prędkość orbitalna do kwadratu. I jak już mam R, no to ładuję do tego wzoru i mam natężenie pola grawitacyjnego. Na górze to już napiszę, że natężenie pola grawitacyjnego to jest, proszę Państwa, no to będzie tak. Hm.
G M będzie na górze, to przepiszę, ale G M na dole będzie w kwadracie, G M do kwadratu, czyli ten kwadrat się uprości z tym, co jest na górze. No a tu będzie V orbitalne do kwadratu w mianowniku, czyli poleci do licznika, będzie V orbitalne aż do potęgi czwartej. Czyli wzór finalny to jest V orbitalny do czwartej przez G M. No i to chyba ma dobre jednostki, możecie to sprawdzić. No ale sprawdźmy to takim prostym rachunkiem, że to podstawmy. No i wychodzi nam, że tak, że V orbitalne to jest innymi słowy, no ja to mam, można sprawdzić na górze, ale ja to pamiętam. O, sprawdźmy. siedem przecinek pięćdziesiąt sześć kilometra na sekundę. Oho, aha, dobra, róbmy. To jest siedem przecinek pięćdziesiąt sześć razy dziesięć do trzeciej, bo to są kilometry na sekundę do trzeciej, do potęgi czwartej aż. To dzielimy przez G M M, czyli sześć przecinek sześćdziesiąt siedem razy dziesięć do minus jedenastej, o Boże, razy pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem, to jest masa tej planety. G to ja wziąłem z waszych tablic stałą grawitacji, znaczy z tą, tą taką stałą, która jest we wzorze grawitacyjnym, można to sprawdzić, a to jest podane w zadaniu pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem razy dziesięć do dwudziestej czwartej. Razy dziesięć do dwudziestej czwartej. No i tak, standardowo to, co ja zwykle robię w takich zadaniach, no to grupuję rzeczy, które są liczbami <laughs> i, i te dziesiątki razem, czyli to jest tyle przez sześć przecinek sześćdziesiąt siedem razy pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem, to wpadniemy w kalkulator. No a z resztek co nam wyjdzie? No do, do góry jest dziesięć do dwunastej, trzy razy cztery jest dwanaście, a na dole jest dziesięć do, to to szybko policzę, dziesięć do trzynastej. Czyli ogólnie z tego wszystkiego wychodzi dziesięć do minus pierwszej, bo tutaj jedynka w mianowniku. No dobra, to teraz y, użyjmy kalkulatora, żeby nam powiedział, ile jest góra. Y, mamy tu sobie kalkulator. siedem przecinek pięćdziesiąt sześć. O Boże. Y, do kwadratu. Tak zrobiłem. Nie, nie zrobiłem. Do kwadratu i do kwadratu. O, jest. Coś wyszło. To się równa. A, jeszcze ok. Tyle. Ale od razu podzielmy. Czyli od razu to yy, dzielimy przez sześć przecinek sześćdziesiąt siedem. Czy ja to napisałem? Nie. Dzielimy to przez sześć przecinek sześćdziesiąt siedem i to jeszcze, to ileś tam jest, i to jeszcze dzielimy przez tą drugą liczbę, czyli pięć przecinek dziewięćdziesiąt siedem. O, wyszło mi osiemdziesiąt dwa. Teraz się zastanowimy, czy to jest dobrze, tylko wpiszę i trochę uporządkuję ekran. Czyli wyszło mi, że to jest osiemdziesiąt dwa razy dziesięć do minus pierwszej. No i czy to jest dobrze? Teraz Dojdziemy też do jednostek, ale usunę kalkulator i wychodzi nam, że to jest osiemdziesiąt dwa razy dziesięć do minus pierwszej. Przesuwamy przecinek, to jest jakieś osiem przecinek dwa. To jest natężenie pola grawitacyjnego, czyli siła przez masa powinna być w jednostkach przyspieszenia, czyli piszemy automatycznie metrów na sekundę kwadrat i zastanawiamy się, czy to dobra jednostka, no znaczy jednostkę to odgadliśmy, bo wszystko włożyliśmy w jednostkach dobrych, no a czy to jest dobra liczba? Tak, to jest dobra liczba, bo jest mniejsza niż stała G. No i ostatni podpunkt, w międzyczasie mieliśmy intruza w pokoju, może go było słychać, więc y, jaka jest praca siły odrzutu wykonana podczas przyspieszania sondy? No i to można zrobić w pewnym sensie z porównania energii, no bo początkowo jak sobie ta nasza satelita krążyła wokół naszej planety, to oczywiście miała jakąś tam energię. No i ta energia początkowo była równa M V orbitalne do kwadratu O przez dwa minus G M, M przez R, czyli to jest energia potencjalna. No ale jak już się tam oddaliła du, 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 nieskończoność, to ja twierdzę, że tutaj ona ma tylko prędkość M V nieskończoność do kwadratu przez e, dwa. No i różnica, jaką tutaj mamy, to w porównaniu do tego zadania pierwszego, to nie możemy porównać oczywiście tych, nie możemy porównać tych energii, bo w międzyczasie, bo pamiętajcie, że w podpunkcie trzy jeden możecie sobie cofnąć, my tutaj nie mieliśmy V orbitalnego, tylko mieliśmy to V, V P, czyli już po tym, jak te silniki się odpaliły. No więc mówimy, że stało się coś takiego, że, że początkowo była M V orbitalna kwadrat przez dwa minus G M M przez R plus ta praca, którą wykonały silniki i ona, no koniec końców zaowocowała w tej w postaci tej końcowej energii. To jest orbitalne, jakby kto pytał. No świetnie, no to teraz porządkujemy całe to wyrażenie. No i okazuje się, że oczywiście masa w tym wszystkim zostanie, to po pierwsze, no i staramy się to przerzucić na stronę prawą. Co nam wyjdzie? No więc wyjdzie nam coś takiego, że i tak. No i tu jest ta wskazówka i ta wskazówka być może jest jakaś nam potrzebna. No jest potrzebna, bo no, wstawianie tego wszystkiego tutaj jest pracochłonne. Więc to, co możemy zrobić, to możemy powiedzieć przecież, że e, no, no, no możemy skorzystać z takiego triku, że przecież dobrze wiemy, że G M M przez R jakoś było związane z energią orbitalną. To znów zrobiliśmy to w podpunkcie bodajże trzy, trzy, dwa. No i skorzystajmy z tego, czyli jeszcze raz przywołajmy, że siła dośrodkowa, jak już się porusza po tej orbicie, M V orbitalny kwadrat przez R ma być równe G M M przez R kwadrat. Kwadraty skróćmy, masy skróćmy i widzimy, że G M przez R, czyli to, to jest po prostu V orbitalne do kwadratu. To by się chyba zgadzało. G M przez R to jest V orbitalne do kwadratu, fajnie.
I stawiamy to do tego wzoru i od, od razu z, z tego widzimy, że jak to wszystko poporządkujemy, że praca wykonana to jest M V w nieskończoności przez dwa, ten gość przerzucony na drugą, stoję, drugą stronę daje plus no G M przez R, ale za G M przez R wkładamy V orbitalny kwadrat, V orbitalny kwadrat razy masa tego małego badziewia. No i odejmujemy od tego tą początkową energię kinetyczną M V, mm, to jest orbitalne. Mam nadzieję, że to, że to was nie, jakoś nie skonfundowało. To jest V orbitalne w momencie, kiedy orbitował. V orbitalne do kwadratu przez dwa. No i jak to wszystko się uporządkuje, to praca wykonana przez tego naszego gościa to jest masa przez dwa tego naszej satelity i to jest pomnożone przez V w nieskończoności do kwadratu plus, no i tak się akurat składa, że to jest V orbitalne kwadratu razy masa minus m razy V orbitalne kwadratu przez dwa, czyli plus V orbitalne do kwadratu. Bam. Koniec zadania. Czyli jeszcze raz powtórzę, bo tu się dużo działo, ja się też rąbnąłem raz. No początkowo mieliśmy mm, taką energię w momencie, kiedy on sobie krążył dookoła. Finalnie mamy taką energię, kiedy on już sobie odleciał i leci w nieskończoności. I oczywiście ta różnica energii to jest ta praca silników, które one, które one dały, jak wystrzeliły. No w związku z tym porównujemy tą energię początkową z końcową i zostawiamy to W jako pracę wykonaną. Przerzucamy wszystko na drugą stronę. Korzystamy z tego, że jakoś V orbitalna jest związana z G M przez R. No i to, to, to wygodnie nam się będzie liczyło, bo teraz możemy podstawić. Masa to jest dziesięć do czwartej kilograma. I tak mi się wydaje. Przez dwa to dzielimy i tu dodajemy dwie liczby. V w nieskończoności to chyba było dwa, czyli to jest dwa do razy dziesięć do trzeciej do kwadratu. Robię to tak. Plus, no i zaraz nie będziecie widzieć, więc przerzucę się na górę, ale orbitalne to chyba było siedem pięćdziesiąt sześć, tak? Dobrze pamiętamy? siedem pięćdziesiąt sześć, tak, plus siedem przecinek pięćdziesiąt sześć razy dziesięć do trzeciej również do kwadratu. No i to są, wydają się trudne zadania, ale od razu widzimy, że to dziesięć do trzeciej do kwadratu występuje tu i tu, więc moim zdaniem praca to się równa, te dziesiątki jak zwykle grupujemy. Tu będzie no tak cztery razy dziesięć do szóstej plus siedem przecinek pięćdziesiąt sześć kwadrat razy dziesięć do szóstej, więc to dziesięć do szóstej da się przed nawias wyciągnąć, tu czwórka była. I mamy z tym połączyć dziesięć do dziesiątej przez dwa razy Ależ dużo obliczeń, ale mam nadzieję, że jeszcze jesteście. cztery plus siedem przecinek pięćdziesiąt sześć do kwadratu. No i wreszcie to możemy wstawić do kalkulatora i skończyć ten filmik. cztery, może tak, zacznijmy siedem przecinek pięćdziesiąt sześć do kwadratu plus cztery, ok, i dzielimy przez dwa. I to jest trzydzieści przecinek pięćdziesiąt, trzydzieści przecinek sześć, no to ja to tutaj wstawię. To przez dwa już podzieliłem, tak? Sprawdzam. Było coś takiego, tak, dzielenie przez dwa, czyli to jest trzydzieści przecinek sześć, to się równa trzydzieści przecinek sześć razy dziesięć do dziesiątej. Przesuwmy przecinek dla porządku i to jest trzydzieści przecinek zero sześć razy dziesięć do jedenastej joula. Nie mamy trzy odpowiedzi, więc strzelam, że to jest dobrze, mogłem się pomylić, ale chyba idea jest taka. Yy, mamy jeszcze drugi pomysł na to zadanie, jak to mogło być zrobione, ale to oczywiście yy, do dyskusji, czy, yy, czy, czy to jest jedyny słuszny sposób. Dzięki wielkie.